Wysłuchajmy ostatecznego podsumowania debaty i wystąpienia mówcy piątego propozycji, pan Patryk Ziaja.
Szanowny marszałku, lożo mędrców, pani sekretarz, oponenci, droga publiczności. Każdy dzień, każdy wschód słońca i każdy jego zachód jest darem, a nie prawem. Nie jest czymś, co nam się należy, czymś immanentnym, czymś, czego odebrać nie można. Życie jest skończone. Policzone są dni każdego z nas. Tylko dlaczego świadomość przemijania ma oznaczać strach? Dlaczego przyszłość kłaść się ma cieniem na teraźniejszości? Nie dociekaj. Nie nasza to rzecz, Leukonoe, kiedy umrzeć mam ja, kiedy ty. Czy wiele zim przed nami, czy właśnie ostatnia? Weseląc się dziś, nie dowierzaj przyszłości. Żyjemy dzisiaj, nie jutro, nie za tydzień, nie za 20 lat. Jutro to przyszłość owiana mrokiem tajemnicy. Możemy jedynie mieć nadzieję, że nadejdzie, że po raz kolejny otrzymamy ten wspaniały dar. Tymczasem winniśmy garściami czerpać z teraźniejszości, korzystać z czasu, który został nam dany, a który to czas nie wróci. Chwytaj dzień. Fraza wywodząca się z ody do Leukonoe Horacego jest afirmacją życia takiego, jakim ono jest. Ciężko doszukiwać się tu konkretnego systemu filozoficznego. To mądrość życiowa, zachęta do pochylenia się nad każdą chwilą życia, która jest jedyna i niepowtarzalna. Żaden dzień się nie powtórzy. Nie ma dwóch podobnych nocy, dwóch tych samych pocałunków, dwóch jednakich spojrzeń w oczy, pisała Wisława Szymborska. Mówczyni druga powiedziała, błędny wniosek formułowany za pomocą rozumu, i tu już nasuwa się pytanie, czym, jak nie rozumem, formułować wnioski? Może być błędny, ponieważ błędne są dane. I właśnie byliśmy świadkami takiego zjawiska. Cóż za ironia. Błędne dane, które Państwo nam tutaj przedstawiają, prowadzą do błędnego wniosku. Skoro ciężko ugryźć carpe diem, odnosząc się do najbliższego kontekstu, przytoczę słowa doradcy. Skoro rozmawiamy o carpe diem, to po co cytować wiersze? Wiersze są najbliższym kontekstem. To stąd wiemy w ogóle, że istnieje coś takiego jak carpe diem.
Państwo nie interpretują. Żeby zinterpretować, trzeba podać cytat. Państwo wkładają słowa w usta Horacego. Mówca pierwszy powiedział coś, co mnie rozjusza. Dlatego poczułem się do obowiązku, ażeby strzałę wystrzeloną w kierunku carpe diem zasłonić własnym ciałem. Jestem ateistą, mówię o tym otwarcie. Dlatego bardzo często słyszę, że moje życie nie ma sensu. Że nie mogę być szczęśliwy, a nawet jeżeli jestem szczęśliwy, to moje szczęście jest tylko iluzją, bo jedyne szczęście jest w Bogu. Drodzy Państwo, czym jest szczęście? Czy istnieje model szczęścia? Czy możemy położyć swoje szczęścia na wadze i porównać ich wartość? Nie możemy. Jeżeli więc mądrość życiowa, a jak wspomniałem, carpe diem jest mądrością życiową, daje nam szczęście, a przy tym nie ogranicza niczyjej wolności, to nikt nie ma prawa jej deprecjonować. Mówić, że jego szczęście jest lepsze od mojego szczęścia. Carpe diem niczyjej wolności, drodzy Państwo, nie ogranicza. Zakończę, cytując tekst najpiękniejszej znanej mi piosenki hip-hopowej. Chwile ulotne Paktofoniki, który w sposób pełny zdaje się oddawać ideę carpe diem. Jesteście, więc zauważcie to nareszcie. Odbierzcie dzisiejszy dzień jak podarunek. Cieszcie się i obierzcie na jutro kierunek. Dziękuję.
I ostateczny głos opozycji pani Magdalena Jewuła.
Szanowny Panie Marszałku, Szanowna Pani Sekretarz, propozycjo publiczności. Dziś nadszedł już teraz czas na ostateczne podsumowanie tego, co dzisiaj się wydarzyło. Raz jeszcze przypomnę tezę dzisiejszej debaty, która brzmi carpe diem. Drodzy Państwo, mówiąc carpe diem, my musimy odnieść się do epikureizmu. Pan tutaj mówił, że Horacy zmieniał swoje poglądy filozoficzne, ale w momencie, kiedy napisał carpe diem, wyznawał filozofię epikurejską. Drodzy Państwo, carpe diem to słowa wyrwane z kontekstu. Żeby doskonale je zrozumieć, musimy znać ciąg dalszy. Musimy znać to, skąd one się wywodzą.
A teraz pytania, które już kilkakrotnie dzisiaj zostały tutaj zadane. Cierpienie. Czy cierpienie jest potrzebne? Oczywiście, że tak. A Epikur i Horacy odrzuca cierpienie. Pan tutaj mówił o tym, że pewien sportowiec żył zgodnie z cierpieniem. A przecież Horacy odrzuca cierpienie. Cierpienie jest potrzebne, by zrozumieć pełnię szczęścia, by zrozumieć to prawdziwe szczęście. A cnota i rozum? Horacy ją odrzuca. Epikur ją odrzuca. A przecież w XX wieku mamy wiele przykładów ludzi, którzy żyli zgodnie z zasadami, którzy żyli zgodnie z rozumem, a mimo to ich życie było pełne nieszczęść, jak chociażby kataklizmy. Mówi też, by odrzucać przyjemności pozytywne. A przecież bez tego nasze życie staje się nudne i monotonne. Stajemy się wręcz nieszczęśliwi. A używki? Skoro ja cieszę się z życia, teraz w tym momencie, to przecież mogę używać tego życia właśnie w używkach, a one powodują, że mogę mieć jakieś uszczerbki na zdrowiu. To doprowadzi mnie do zmartwienia, bo nie będę mogła robić tego, co tak naprawdę kocham. Czy będę szczęśliwa? Nie. Drodzy Państwo, codzienność szepce nam do ucha, żebyśmy się tańczyli, bawili, żebyśmy łapali ten dzień, łapali tą chwilę. Ale czy ta beztroska jest dobra? Nie. Jedna chwila zapomnienia z carpe diem w tle i nieszczęście gotowe. A przecież życie ze wszystkiego wyciągnie konsekwencje. Ze wszystkiego. I nawet jeżeli ja w owej chwili jestem pozornie szczęśliwa, to w przyszłości może mi to przynieść po prostu nieszczęście. Pan mówił, że nie da porównać się szczęścia. Jak to? Jest szczęście w tej chwili, które wydaje mi się, że jestem szczęśliwa, a później przynosi mi ono cierpienie. Ale jest też szczęście prawdziwe, które opiera się nie na tej złudnej chwili, ale na prawdziwym szczęściu. Drodzy Państwo, my wszyscy tutaj tworzymy przyszłość, więc dbajmy o siebie nawzajem, dbajmy o to, by zapewnić sobie i swoim najbliższym godną przyszłość. Oczywiście, ja mogę myśleć, że nie dożyję jutra, ale wtedy wszystko traci sens. Miłość, nauka, szkoła, nawet to spotkanie w tej dzisiejszej debacie, bo skąd ja wiem, że dożyję jutra? Nie mogę tak myśleć. Dlaczego? Ponieważ my musimy też myśleć o przyszłości. To marzenia nas uskrzydlają. To cel, do którego ja dążę. Przyszłość.
Jeżeli będę myślała o tym, po co żyję, moje życie nabierze prawdziwego sensu. Nie mogę myśleć, że życie skończy się tutaj i teraz. Ono będzie trwało. W przyszłości. Jeżeli nawet nie tutaj, na ziemi, to jeżeli w to wierzymy, w innym świecie. Drodzy Państwo, dziękujemy za wysłuchanie naszych mów i troszcząc się o przyszłość, życzymy Państwu tego prawdziwego szczęścia. Nie tego złudnego, ale tego pięknego i prawdziwego. Dziękuję.
Dziękuję. Loża mędrców uda się na naradę, a Państwa proszę o przygotowanie kart do głosowania. Przypomnę, że karta zielona to głos oddany dla zespołu propozycji, karta czerwona to głos dla zespołu opozycji. Proszę podnieść karty do głosowania. Proszę o zebranie kart. Szanowni Państwo, mamy mędrców.
Szanowni Państwo, Panie Marszałku, zadał Pan tu takie pytanie, czy udział w debacie jest sportem ekstremalnym. Ja myślę, że praca w loży mędrców to jest dopiero sport ekstremalny, jak mamy ocenić tak znakomite drużyny. I jednak z punktu widzenia rachunków zwykłych komuś przydzielić mniej, a komuś więcej punktów. Zwracam się zarówno do propozycji, jak i do opozycji. Byliście Państwo świetni, znakomicie argumentowaliście. Życzyłabym sobie, żeby całe nasze społeczeństwo potrafiło tak rozmawiać na argumenty, a nie na złości. Ktoś kiedyś powiedział tak, mamy taką młodzież, na jaką zasługujemy. Bardzo Wam dziękujemy za to, że zasługujemy na Was. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pani Joanna Dobroś, wiceprezes hotelu Tarnowia.
Szanowna młodzieży, byliście naprawdę rewelacyjni. Jestem pełna podziwu i uznania dla pracy, jaką wykonaliście, żeby przygotować się do tego wystąpienia. Myślę, że to, co przeżyliście, biorąc udział w debatach, będzie procentowało przez całe wasze życie. Ja byłam świadkiem drugiej debaty i widzę olbrzymi postęp w waszych zachowaniach, w tym, jak argumentujecie, jak jesteście przygotowani. Podjęcie decyzji, który zespół wygrał, jest trudne. Dla mnie za odwagę, za to, że jesteście tutaj, za pracę, którą włożyliście, wszyscy jesteście zwycięzcami. Dziękuję.
Dziękuję.
Ksiądz Artur Ważny, duszpasterz samorządowców, proboszcz parafii w Mościcach.
Dużo tu było mowy o szczęściu. Dla mnie szczęście to imię i oblicze. I dziękuję, że mogłem uczestniczyć w tej debacie, bo przeżyłem rodzaj szczęścia, bo mogłem popatrzeć na oblicza młodych ludzi i poznać imiona tych, którzy, myślę, do przodu poprowadzą debatę, dyskusję, argumentację w naszym społeczeństwie. To jest dla mnie też okruch nadziei, że możemy ruszyć z miejsca, że poziom debaty publicznej będzie większy dzięki Wam. Bardzo Wam dziękuję za to, że daliście mi nadzieję w moje serce i przeżyłem szczęście, patrząc na Wasze oblicza i słysząc Wasze imiona.
Dziękuję. Pan Leszek Nowicki, prezes Tarnowskiej Agencji Rozwoju Regionalnego.
Tak. Na wstępie chciałem Wam bardzo podziękować za jedną rzecz, za szybką i skuteczną powtórkę z filozofii. Bardzo dziękuję. Po drugie, powiem tak, chyba mam takie wrażenie, że wyłanianie zwycięzcy tych debat jest niesprawiedliwe. Że zawsze musi ktoś wygrać, pewnie tak już być musi, ale chyba w tym waszym pojedynku wyłanianie zwycięzcy jest niesprawiedliwe. Ja mogę powiedzieć, że wyszło mi prawie na remis. Doceniam to, w jaki sposób argumentowaliście, jak fantastycznie byliście przygotowani pod względem naukowym, jakich argumentów używaliście i na jakim poziomie toczyliście dyskusję między sobą. Dziękuję Wam i mam nadzieję, że mimo tego ktoś musi wygrać. Udział w tych debatach zarówno dla jednej, jak i drugiej strony będzie ubogacaniem siebie i ubogacaniem debaty publicznej teraz i w przyszłości pewnie również. Chciałbym Was zobaczyć w kolejnych debatach. Obie drużyny, proszę mi wierzyć. Dziękuję Wam bardzo.
Dziękuję. Czy jest pan dyrektor Rafał Balawajder? Nie ma.
Nie widzimy dyrektora.
Pan Grzegorz Światłowski, przewodniczący Rady Miejskiej.
To ja skorzystam z nieobecności, zabiorę głos. Moi drodzy, rzeczywiście ta debata, rozmawialiśmy o tym z mędrcami, była zupełnie inna niż wszystkie, które ja miałem okazję wysłuchać do tej pory. Bardzo wysoko postawiliście sobie poprzeczkę i na szczęście nie na tyle wysoko, żeby nie móc przez nią przeskoczyć. Słuchaliście argumentów drugiej strony, bardzo mi się to podobało. Powiem wam, żeby nie przedłużać, jestem przewodniczącym Rady Miejskiej w Tarnowie i chciałbym, żeby radni dyskutowali na takim poziomie jak wy. Bardzo wam gratuluję.
Dziękuję. Pan Mirosław Biedroń, dyrektor promocji Radia RDN.
Ja też nie będę przedłużał. Rzeczywiście poziom wysoki tej debaty, bardzo dobrze się tego słuchało, choć trzeba było rzeczywiście każdego zdania słuchać ze zrozumieniem, bo poziom był chwilami sięgający zenitu. Gratuluję, szczególnie gratuluję Gabrieli z drugiego liceum i Patrykowi. Ja myślę, że tutaj to są też osoby, z którymi pewnie przewodniczący Rady Miejskiej pewnie będzie miał jeszcze związek w przyszłości, bo jestem przekonany, że wy będziecie działać aktywnie na rzecz miasta, ale myślę, że ty też na rzecz miasta będziesz pewnie gdzieś działał w najbliższym również czasie. Dziękuję wam. Radio to jest też takie medium, które chwyta chwilę na okrągło cały czas. Nasi dziennikarze prowadzący też muszą właśnie zajmować się tym, to co teraz i przekazywać jak najszybciej też te informacje ze świadomością, że ta chwila jest najważniejsza. A dziękuję jeszcze raz za to spotkanie, a jeżeli mogę jeszcze tak osobiście coś powiedzieć, to dla mnie takie chwytanie chwili w tej chwili to jest możliwość, kiedy słucham Louisa Armstronga, co za cudowny świat. 2 minuty 20, chwila jest złapana. Dziękuję.
Dziękuję. Po debacie za tezą opowiedziało się 67 osób, przeciw pozostało 73 osoby. 2 punkty od publiczności przysługują drugiemu liceum. Przebieg tej debaty, tu pozwolę sobie na komentarz, jest zupełnie inny niż poprzedniej, co świadczy najlepiej o tym, że nie losowanie strony, ale argumentacja przeważa szalę. Najpierw przeczytam stosunek małych punktów. Propozycja zdobyła 779 punktów. Opozycja 807. Loża mędrców stosunkiem głosów 5 do 2 opowiedziała się po stronie drugiego liceum. Tym samym całościowy wynik to 7 do 2, a zwycięzcą debaty pozostaje zespół drugiego liceum, zespół opozycji. Dziękuję Państwu wszystkim i do zobaczenia na następnej debacie. Do widzenia.